Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszego tarota codziennego. Dzisiaj mamy środę, piątego maja. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Środa, piątego maja dla wszystkich znaków zodiaku. Środa, piątego maja. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Środa, piątego maja. Oczywiście standardowo zaczniemy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj, kochani, możecie czuć się lekko niekomfortowo, możecie czuć się w dniu dzisiejszym, że coś jest poza waszym zasięgiem, mogą być różnego rodzaju blokady, może wam się wydawać, że czegoś nie jesteście w stanie przeskoczyć, ale to są tylko wyłącznie takie blokady mentalne. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj będziecie musieli się wykazać, że tak powiem, sprawnością. Może będziecie musieli bardzo dużo nagle załatwiać. Może być taka sytuacja, że poczujecie, że w dniu dzisiejszym non-stop musicie coś załatwić, non-stop wam coś wyskakuje, non-stop musicie coś pokonać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie zacząć jakiś nowy projekt, możecie pójść nową drogą, może coś wam nagle, że tak powiem, zaświtać w głowie. Też tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie wykazać się takim sprytem, taką przebiegłością, takim cwaniactwem. Jeżeli chodzi o raki, w dniu dzisiejszym, kochani, uważajcie na różnego rodzaju oszustwa, na nieszczere osoby. Możecie się poczuć oszukani, bądź też tutaj karta wymaga, żebyście to wy dzisiaj nie do końca zagrali fair. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta informuje o ogólnym zadowoleniu materialnym. Możecie dostać jakiś fajny prezent, dość cenny prezent, możecie wygrać w jakiejś grze losowej. Tutaj też może być taka sytuacja, że ktoś Wam na przykład może zaproponować pewien układ w zamian za coś. Jeżeli chodzi o panny, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie czuć się zblokowani. Nie jest to dobry dzień na to, żeby rozpoczynać coś nowego, z tego względu, że będziecie mieć wrażenie, że nic Wam nie sprzyja, z każdej strony jest coś nie tak, poczujecie się zablokowani.
Jeżeli chodzi o wagi, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie poczuć się coś troszeczkę onieśmieleni, zakompleksieni, wycofani. Tutaj też może być taka sytuacja, że to Wy poznacie taką osobę, bądź też właśnie staniecie przed jakimś takim wydarzeniem, taką sytuacją, która właśnie wpłynie na Was w ten sposób, że nie będziecie się czuli dość komfortowo. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym u Was może się coś zadziać, może być coś nowego, może wpaść Wam do głowy jakiś pomysł. Jest to taki <clears throat> zapalnik, który powoduje, że coś uruchamia. Jest to też dobry dzień dla osób starających się o dziecko. Też to do, jest to dobry dzień na różnego rodzaju spotkania towarzyskie. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj karta informuje, że mogliście mieć ciężką noc, możecie czuć się niewyspani. W ciągu dnia możecie mieć takie dość negatywne myśli, może non-stop będziecie mieć coś pesymistycznego w głowie. Jest to karta, która też informuje o, o wzmożonym kontakcie zdalnym. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie otrzymać jakieś pieniądze. A może być też taka sytuacja, że to ktoś do Was wyciągnie jakąś pomocną dłoń lub też to Wy będziecie w dniu dzisiejszym komuś pomagać. Karta też informuje o tym, żeby zachować taką równowagę w dawaniu i braniu. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakąś kobietą z przeszłości, bądź też z jakąś koleżanką, przyjaciółką, z kobietą, którą znacie. Dla kobiet jest to dobry dzień, żeby zadbać o swój wygląd zewnętrzny. Jeżeli jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta informuje, że na coś przyjdzie Wam troszeczkę dłużej poczekać. Tak więc jeżeli coś rozpoczynacie, liczycie na przykład, nie wiem, na szybki zarobek, zarobek, no to niestety będziecie zmuszeni troszeczkę poczekać, może coś się opóźnić, może być taka sytuacja właśnie, że nie wiem, pomylicie jakiś autobus, tramwaj, jakiś pociąg i po prostu właśnie przez taką pomyłkę przyjdzie Wam poczekać na coś innego, na coś nowego. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo, życzę oczywiście cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!